Witam serdecznie. Dziś zabieram Was do Tumu, miejsca, które od wieków stanowi świadectwo polskiej historii, architektury i wiary. To tutaj znajduje się niezwykła archikolegiata pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny i świętego Aleksego, jeden z najważniejszych zabytków romańskich w Polsce. Po drugiej stronie ulicy zobaczymy natomiast kościół świętego Mikołaja. Przyjrzymy się bliżej obu tym budowlom. Archikolegiata w Tumie powstała w dwunastym wieku jako monumentalna świątynia o wielkim znaczeniu religijnym i politycznym. Jej budowę rozpoczęto około tysiąc sto czterdziestego roku z inicjatywy arcybiskupa Janika, a ukończono po około dwudziestu jeden latach. Tum w średniowieczu był jednym z najważniejszych ośrodków kościelnych w Polsce. Położony jest w okolicach Łęczycy. Dwie wysokie wieże, tak charakterystyczne dla stylu romańskiego, nadają tej budowli majestatyczny wygląd, który góruje nad całą okolicą. I tak jak wspomniałam, Łęczyca w pobliżu, z Zamku Łęczyckiego widzimy te wieże kolegiaty tumskiej. Archikolegiata to prawdziwe arcydzieło romańskiej architektury. Jest bryła i bryła jest monumentalna i surowa, zbudowana z masywnych, ciosanych kamieni piaskowca i granitu. Na zewnętrznej ścianie budynku widzimy tutaj dziwne ślady, które legenda przypisuje łęczyckiemu diabłowi Borucie, grasującemu tutaj w okolicy. W tysiąc sto sześćdziesiątym pierwszym roku po wybudowaniu kolegiaty odbył się tutaj synod duchowieństwa, na którym obecny był książę Bolesław Kędzierzawy. Świątynia pełniła oczywiście też funkcję obronną. Jej grube kamienne mury i masywne wieże dawały schronienie mieszkańcom podczas najazdów, a w późniejszych wiekach kolegiata była świadkiem wielu dramatycznych wydarzeń, w tym zniszczeń podczas najazdów tatarskich czy wojen religijnych z szesnastego wieku, gdy przejęli ją protestanci. Budowla ma plan bazylikowy, składa się z trzech naw, nawy głównej i dwóch bocznych oraz półkolistej absydy, gdzie mieści się prezbiterium. Wnętrze kolegiaty w Tumie zachwyca dzisiaj swoją prostotą, harmonią. Główna nawa otoczona jest potężnymi kolumnami, które podtrzymują sklepienie krzyżowe. Choć romańskie wnętrze jest raczej surowe, znajdziemy tutaj elementy dekoracyjne świadczące o dawnej świetności świątyni. Na szczególną uwagę zasługuje ambona i ołtarz główny, które w późniejszych wiekach wzbogacono o barokowe elementy. No i wyjątkowym, powiedzielibyśmy unikatowym elementem jest niezwykły konfesjonał, ale próżno szukać tutaj takiego drewnianego, zamykanego konfesjonału. Ten konfesjonał, w tym miejscu, w którym właśnie przed chwilą mieliśmy na nagraniu, jest po prostu miejscem przy ścianie. Spowiadający stoi z jednej strony ściany, a spowiednik w pewnej odległości od niego. Obydwaj odwracają się do ściany i dźwięk przekazywany jest po ścianie tylko tak, aby tylko ci dwaj się słyszeli. Dzięki temu osoby chore mogły się spowiadać w pewnej odległości od księdza, a nie wchodziły do drewnianych konfesjonałów, tak jak to dzisiaj widzimy.
Odwiedzającym świątynię polecamy sprawdzenie, jak to działa. W tysiąc osiemset osiemnastym lub tysiąc osiemset dziewiętnastym roku car rosyjski Aleksander Romanow pierwszy zarządził kasatę łęczyckiej kapituły i kolegiata straciła swoją rangę, bo to był kościół, który miał specjalne przeznaczenie. Nie był to kościół parafialny. Ale właśnie od momentu skasowania kapituły do tysiąc dziewięćset piętnastego roku budynek stał się kościołem parafialnym. W czasie drugiej wojny światowej kościół uległ poważnym zniszczeniom, a jego odbudowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku i trwała bardzo długo. W czasie prac remontowych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku funda-, odkryto fundamenty znajdujące się pod tym kościołem budowli dawnego opactwa benedyktynów. Akustyka tej budowli jest tak znakomita, że współcześnie odbywają się tutaj koncerty muzyki dawnej, które przenoszą słuchaczy w czasy średniowiecza. My, zwiedzając kolegiatę, byliśmy właśnie tuż przed jednym z takich koncertów, kiedy ustawiano sprzęt, aby słuchacze w tym dawnym wnętrzu mogli posłuchać dawnej muzyki. Po drugiej stronie, jak wspomniałam, znajduje się kościół Świętego Mikołaja, bardziej kameralny, ale bardzo istotny dla lokalnej społeczności. To ten kościół pełnił funkcję parafialną dla mieszkańców Tumu aż do tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset osiemnastego roku i stanowił centrum życia religijnego i społecznego dla okolicznych mieszkańców. Jego początki sięgają piętnastego wieku. Budowla zachowała elementy gotyckiej architektury, takie jak ostrołukowe okna i sklepienia. Wnętrze kościoła Świętego Mikołaja wyróżnia się drewnianym wystrojem, bardzo prostym, ale pełnym uroku. Drewniany ołtarz i ambona w stylu barokowym nadają temu miejscu wyjątkowego charakteru. Dziękuję za wspólne odkrywanie tego wyjątkowego fragmentu polskiej historii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.